To teraz przenosimy się do Sopotu. Dzisiaj ruszyła tu kolejna odsłona ulicy Artystów. To 3 dni wspólnej zabawy i, jak mówią organizatorzy, porządna dawka kultury.
Takich autobusów w Sopocie jest wiele, ale taki był dzisiaj tylko jeden. Z zewnątrz wygląda jak każdy inny, za to w środku przypomina wnętrze kamery obscura, której technikę jako pierwsi wykorzystali twórcy aparatu fotograficznego. Za to dzisiaj wykorzystali ją ci, którzy zamienili autobus w objazdową kamerę.
Poprzez malutki otworek, który zastępuje obiektyw w dzisiejszych aparatach fotograficznych, wpadają promienie słońca i rysują na tylnej ścianie autobusu piękny obraz tego, co dzieje się na zewnątrz.
Na początku autobus zabrał nas w sentymentalną, czarno-białą podróż ulicą Artystów, gdzie każdy mógł zobaczyć świat okiem nietypowej kamery. Potem samemu można było wykonać pamiątkowe zdjęcie.
Świetny pomysł, wart rozpowszechnienia.
Bardzo ciekawe przeżycie, bo pierwszy raz zobaczyłem, jak to fotografia powstała i jak to w ogóle było od początku.
Ja lubię stare czasy, lubię rozmawiać o tym, lubię oglądać takie obrazy. Interesuje mnie stara technika i chciałam także pokazać wnuczce.
Podróż autobusowym wehikułem czasu to tylko jedna z atrakcji sopockiej majówki.
Planujemy majówkę na sportowo, na aktywnie i zapraszamy wszystkich do Parku Północnego. Na aktywności będzie joga, zumba pod okiem trenerów.
Takie pomysły tylko w Sopocie, mówią mieszkańcy, a organizatorzy akcji dodają, że nie tylko dzisiaj.